Kilka minut po godzinie 9 w miejscu, gdzie się znajdujemy, doszło do wypadku drogowego. Kierujący autobusem przewożący grupę dzieci wjechał do rowu. W wyniku tego wypadku troje dzieci zostało poszkodowanych, zostały one przewiezione do szpitala. Na szczęście ich obrażenia są powierzchowne, są to tylko stłuczenia. Takie są nasze wstępne ustalenia. Na miejscu pracowali policjanci, zabezpieczyli ślady, dowody. Zabezpieczyliśmy tarczę z tachografu samochodowego, która pozwoli na ustalenie, z jaką prędkością kierowca się poruszał i będzie możliwość odtworzenia przebiegu i przyczyn tego zdarzenia. Najprawdopodobniej wskutek nieuwagi zjechał na prawe pobocze, a następnie do przydrożnego rowu. Policjanci przeprowadzili oględziny miejsca zdarzenia. Po wyciągnięciu tego pojazdu dokonają sprawdzenia stanu technicznego, oględzin powypadkowych tego pojazdu. Zostały zabezpieczone ślady, dowody, które pozwolą na ustalenie przyczyn przebiegu tego zdarzenia. Nie, kontrola tego autokaru nie była wcześniej zgłaszana. Po sprawdzeniu okazuje się, że autokar niedawno, około miesiąca temu, przechodził obowiązkowe badania techniczne z wynikiem pozytywnym, a szczegółowa kontrola stanu technicznego zostanie przeprowadzona przez policjantów.